Witam Was ponownie w mojej hodowli. Dzisiaj zamontowaliśmy wojlerę. Nie no, dzisiaj nie, wczoraj, przedwczoraj montowaliśmy wojlerę. Teraz wszystkie nie wychodzą, bo zaczyna padać deszczyk. Ja ich zaraz pójdę od środka pokazać. Na razie ja ich teraz zamykam. Oni zaraz wchodzą. Jedzenie dostaną o 15, a to jest dopiero godzina 13:30, więc na razie nie będę ich zamykał. Niech sobie te trzy, dwie krymki, jeden wejskopek siedzi. Samczyk najstarszy, oni zaraz będą wchodzić, bo już czują deszcz. Już czują deszcz, tak wejdą, to ja wam pokażę tutaj wszystko. O, tu na dole Budapeszt wyszedł, ja wam tutaj pokażę go główkę widać. Wam pokażę z daleka Budapeszta. O, tam tutaj na dole ten co chodzi. O, weszedł już do środka, bo za mocny deszcz pada. O, Krymek już się czai, żeby tam wejść po prawej stronie. Samiczka najmłodsza z gołębnika tutaj jest. Samczyk najstarszy z krymków. Wejskop samiczka od sparki mojej, która została. O, już krymeczek schodzi. No, drugi krymek też już idzie, bo ojej, jak pada. Ja zaraz kończę nagrywać, bo jeszcze wejdziemy od środka. O, już tam gołębie biegną. Ja wejdę do środka, do gołębnika. O, tutaj troszeczkę bałaganik jest. Tutaj światło wam zapalę, żeby było widać lepiej. Światło zapalam. Drugiego nie będę zapalał, bo tu jest niepotrzebne. Tutaj klatka do przewożenia, tutaj do parowania mam. Gniazdka stoją. O, tutaj zmoczone są nasze królowie. O, już wychodzą tam. O, wychodzą. Dalej zmokną, to wejdę zaraz powrotem, bo ja idę, to oni. O, już lecą. Już wszystkie. Pareczka tam se siedzi, jedna tu, jedna na górze. Tam wejskopka, pareczka se siedzi za oknem, jak widzicie. W okienku Budapeszt siedzi, koło niego jego samiczka. Oni byli sparowane od młodego.
O, krymeczek teraz sobie leciał. Tam zobaczcie, ziarków mi nie wyjedli, więc dzisiaj na noc, na wieczór nie dostaną ziarków, bo nie wyjedli żadnego ziarka, to po co dawać? Zawsze pamiętajcie, jak gołąb ma w środku pełno jeszcze, nie dawać mu, bo wtedy on będzie to leżeć, leżeć i leżeć. A tak ja robię tak. Zostawają ziarka, nie? No to jak zostawają ziarka, to ja to zostawiam. Oni to dopiero zjedzą. Na przykład już jutro rano o 9 nie będzie, ale rano ja nie karmię, tylko karmi mój ojciec rano. Albo dziadek, ale przeważnie ojciec. No i dlatego nie dawać, bo wtedy oni to zostawiają, a tak jak wyjedzą wszystko, dopiero sypnąć im trochę. Tutaj mają wodę, do wody ja wstrzykiwuję witaminę. Ta witamina, ona jest dosyć droga, taka mała buteleczka kosztuje czekaj, chyba około 50 zł. Ale to dla mnie to się trochę nie opłaca, trochę opłaca, ale ważne, że mają witaminy. No oni już tam siadają na... Dobrze, ja wychodzę z gołębnika. Przeczytajcie sobie, ile stopni w gołębniku ja tak zawsze mam. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy źle. 14 stopni w plusie ja tu mam. Mają dobrze, cieplutko. Więc na noc to się nie muszę zawsze martwić. Tu mam ziareczka przygotowane już na 15, ale ja chyba nie sypnę im. Oni już się tam moczą. Niech ja ich zaraz puszczę do środeczka. Niech sobie wchodzą już tam pomału do środeczka. Tam ja tutaj. Niech sobie wchodzą do środka, bo zobaczcie, jak już siedzą. Już takie. Dobrze, kończymy na dzisiaj odcineczek. Komu się podoba, łapeczka w górę, komu nie, wyłącza ten filmik i łapka w dół. Żegnam.